Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony mafiasolec.
Cześć, witajcie, z tej strony Bronczek.
Jak widzicie, dzisiaj tak nietypowo zaczynałem, bo nam tu padło na łeb. Yy, pogoda się nam popsuła, bo jak wiecie, dzisiaj miały być sianokosy, a jeśli nie wiecie, to zapraszam do Bronczka w, w odcinek poniżej w opisie. Yy, robiliśmy tam sianokosy, no jak widzicie, tam jest zaczęte, ale jak, jak patrzę, jak to moknie, to już nie mogę wytrzymać. No i co, no Bronczek niestety musi zjechać, a my lecimy sobie yy, z gnojóweczką. I Mateusz, co dzisiaj będziesz porabiał w taki piękny, deszczowy dzień? Bierz ciągnik.
Hmm, w dzisiejszy deszczowy dzień walnę sobie browara,
Bo zmokniesz. O, jakiś progres.
a potem najebany pojadę talerzować.
<laughs> Maluchem jeszcze się przejedziesz na pewno.
Tak.
Dobra. My tu, my, my tu dzisiaj, jak widzicie, tak gru, grubsiejsza akcja. Zobaczcie, jaki piękny tutaj zestawik na nas czeka yy, po gnojowicy. Aj, pięknie, głęboszek. Powiem wam, że no cuda, miód, malina, orzeszka. Będziecie mieli go tam w opisie, bo nie był w modpacku. Yy, a my dzisiaj właśnie taka fajna akcja, bo na Bolusiowie nigdy nie mogłem sobie zrobić... O Boże, czekajcie, zmniejszę sobie tempomat troszeczkę. Na Bolusiowie nigdy nie mogłem zrobić sobie gnojowicy, bo nie działała. O, powiem krótko, zwięźle na temat, tak?
Tak.
Ogólnie z gnojowicą chyba za szybko się nie jeździ, nie?
Nie.
No, to super, dobra. Tyle myślę, że...
Bo ja muszę bizona przestawić.
Jo, bo sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, że...
Boże, bizon mi moknie.
<laughs> Jo, weź tam poustawić, tylko jak widzicie, pięknie rzepak Mateuszka rośnie. Miejmy nadzieję, że pogoda w tym roku nam dopisze. Eee, no jak widzicie, ja...
Jak na razie super w sumie, bo jak deszcz na rzepak idzie, no to dobrze, nie? No wskok.
No, no ale nie, nie na moją sumę. Ja, ja tak, żem przeżywał, my mieli dzisiaj to skończyć wszystko.
Tłumę na siano.
O Jezu, na siano moje. Ogólnie to prosiłbym, jeżeli ktoś przerobił tą prasę, yy, już tak powiem zawczasu tą prasę, bo ona robi, jak widzieliście wcześniej, belkę. O, już koniec gnojowicy. Belkę z tego. Belkę z siana słomy wyglądu i nie chcę to później owijać, to jakbyście byli tacy kochani, to weźcie to przeróbcie i podeślijcie gdzieś tam w opisie. Tak to by było bardzo, bardzo fajnie, albo powiedzcie, jak, jak to zmienić, żeby się udało.
Jakie linijki zmienić, bo ktoś pisał, że trzeba linijki zmienić.
No, przydałoby się, no bo nie chcemy znowu prasy zmieniać, bo nie wiedzieliśmy, że ona taki, taką manianę odwala, jest naprawdę, naprawdę fajna. Cyk. Szkoda, że jeszcze nie ma takiego tej, tej gnojowicy, że trzeba wyjść i podłączyć do tej. Wiesz.
Boże, czemu pracownicy tak krzywo jeżdżą?
Słuchaj, nie wiem, nie powiem ci. O, już, już pełna.
Bo ja chciałbym zatrudnić pracownika, żeby mi prosto przejechał.
A to co? A, bo ty już pijany jesteś.
Ja pijany, ty chuju.
<laughs>
O Boże, błoto!
Ty głupia zdziro.
O Jezus Maria, ale głębokie błoto tu jest. Się zrobiło mi przez ten czas.
No, to troszkę wisz popadało, to co tu powiedzieć, nie? Nic nie, nie zrobi.
Ej, Bolek!
No. Co tam?
Miałeś dać czas na trzydzieści.
A, dobra, bo zapomniałem. Ósemka. O, dobra, teraz będzie ładnie mi leciało. Bo wiecie, chcę, żeby się pozbyć...
Mnie się wydawało, czy ktoś pukał do ciebie.
Jo, ktoś tam się dobijał.
Nie otwierasz?
O, nie, nie otwieram. Dzisiaj zamknięte, ja nagrywam teraz. Jadziem. Kurde, ty, ale mi szybko, ty, ja gnojowicy, nie?
Ciekawe.
Mi starcza w jedną stronę, żeby przejechać. To na tym malutkim polu.
To trochę lipa. To trochę mało.
No wiesz, no wolno jeżdżę, nie? Bo to w końcu sześćdziesiątką. Wiesz, żeby tak sześćdziesiątki nie dostała, bo później trzeba będzie po sezonie ją zmienić. Nie, już ogólnie sobie obmyśliłem fajny planik. No bo niestety ja jednak muszę mieć ciągnik z którym.
No i?
I, i, i zakupię w nowym sezonie bez dachu sześćdziesiątkę z turem, bo już fajną znalazłem. I do tego jakiś większy ciągnik. Jakiś John Deere, może Fendt, a może Ursus, nie wiem, zobaczymy. Zastanowię się. A wy co mi polecicie?
Kurwa mać, siadłem.
Mateusz, Mateusz, co ty masz w planach?
Chuj, nie wyjadę.
Serio? O, słychać jak tam odczepianie jest gwałtowne.
Aż to mój ostatni raz to wjechałem.
Ale się pięknie napełnia. Gdzie ty tam jesteś, bo nigdzie się za szybą nie widzę.
No nie wyjadę, no.
No i koniec. Ty po robocie dzisiaj u Mateuszka. O, tu pięknie będzie szło mi zaraz.
Dobra. Tak, to ja... O, przestał padać.
O, chodź, bez kitu. Co ty robisz?
E, masz hol?
No ogólnie gdzieś tam jest, a co, nie wyjedziesz?
Nie wyjadę.
Pojechać po ciebie?
Ja już jadę drugą sześćdziesiątką.
A, no to... A nie, musisz kupić, kupić ci?
No kup, bo nie, nie wyjadę.
Ja nie wiem czemu z wrażenia aż wysiadłem. Trzymaj, kolego.
Ale się pogoda robi ładna.
O, no. O, ja lubię po takim deszczu słoneczko. Może sianko tak to trzeba będzie, jak będziesz, jak będziesz miał chwilę, to może jechać przewrócić.
Dobrze, jak skończę, jak wyjadę w ogóle.
<laughs> Jak wyjadziesz, no. Bo jak nie wyjadziesz, to będzie lipa. Trzeba będzie sprzedać ciągnik od razu na, na, na Allegro za niższą cenę. No.
Nie no, myślę, że wyjadę. Pociągnę tak, że most przedni urwę.
<laughs> No taty, umiesz ściągnąć, to wiesz.
E, e, e.
No dobra, przepraszam.
No, kurwa mać. Zaczep wyrwę w tej sześćdziesiątce, a taka zdepoja.
A ja to bym się wam po czymś pochwalił. Wy nie uwierzycie, ale Mateusz robi mapę. Ale naprawdę piękna ta mapa jest, mi się tak podoba i on i odcinek będzie. I, dzisiaj powinien być odcinek, tak jak oglądacie ten film, to wiecie, że u Bronczka powinien być odcinek z mapy, a nie to go wyzywaj ta.
Nie wyzywaj tam mnie.
Będzie, będzie Bronczek, czy nie będzie?
Będzie.
No, to już zapraszam serdecznie do Bronczka z odcinku z mapy. Naprawdę, zrobimy sobie na niej sezon w bardzo podobnym stylu jak tutaj. Eee, wreszcie ktoś ode mnie z teamu zrobi jakąś mapę, na której da radę pograć. Wreszcie ktoś zrobi w ogóle mapę z teamu, bo tak to to nie, Kaskader kiedyś tam zrobił. Adam tam kiedyś zrobił, ale to były stare, dawne czasy.
Ja też zrobiłem, a nie, nie było nawet kiedy pograć, jak ja sam na nie mało pograłem.
Więc... No jak ja pamiętam, ty to co fajną zrobiłeś mapę, to się usunęła ci, albo coś się stało, pamiętam, na kompie.
No, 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 było.
To te Brączkowice, super pola były wtedy. Ale teraz naprawdę...
Nie, Brączkowice, Brączkowice wydałem.
A tamta nie miała być też Brączkowice? A nie Kamaz Map.
Tamta to była ka- Kamas Map to była.
O Boże. Nie pytajcie, czemu taka nazwa.
Dobra, ja wycygnę ją.
O Boże. Jezu, wszystkie klawisze poklikałem, tylko nie ten. I wysiadłem. I odczepiłem maszynę, a chodziło tylko o to, żebym napełnił.
O Boże, ha. Boże. Boże.
Co?
Ja wyciągłem ją.
Ona tam jest.
Nie.
<laughs> Nie.
Ja jej hamulco nie spuścił i przeciągnął całą tą.
<laughs> Opona zdarta, jak była nowa, to poszła.
Pizdu.
Cała opona zdarta, nie wiem, co ja zrobię. Ja widzicie, jak wieta, to ja swoje naprawiłem. Tutaj prawą dostałem nówka, zobaczcie, nówka sztuka. Tak była rozdupcona, że ja nie wiem, co to się musiało tam stać. Ktoś gwoździe chyba powywoził. Taki był. Jak mnie uderzył w tu, to aż przeciągło go na drugą stronę.
Dobra, teraz ja że zno- wjadę znowu w błoto, ciekawe czy tym razem wyjadę.
Jo? To ładnie, ładnie.
No bo muszę tutaj równo zrobić.
To równo rób. Ja jestem bardzo ciekawy, jak ty tam później zrobisz to pod jaziem. Do ciebie może, mal to może, z takim wielkim morze.
Ja pierdolę.
Co tam się stanęło, Mateuszek? Mów mi szybko.
Nie no dobra, myślałem, że usiadłem, ale wyjechałem.
No to tam linka będzie tam mieli w komentarzach do Bronczka mapy.
Do czego?
Do Bronczka mapy.
Do filmu z mojej mapy, a nie z mo- do mojej mapy.
Jo, ale od razu już wyda. Bez testów.
Nie no, w sumie na pewno wydam szybciej niż Bolek.
No i no. No ale ty.
Znaczy nie, yy, może inaczej. Na pewno szybciej skończę niż Bolek, o.
Ej ty, ale przecież ja tą mapę, tą polską naszą wieś to ile robiłem? Trzy dni.
No dobra, ale a bolusiowo?
No dobra, ale to jest w ogóle inna seria, gdzie więcej się trzeba przyłożyć i jak ona jest rozbudowana. Twoja też będzie tak, tak dużo rozbudowana?
Tak.
No, jeszcze słowo.
Nie no, nie będzie, bo to będzie pierwsza wersja.
Objedziemy sobie poprzeczniaki, jestem ciekawy, jak to w ogóle wejdzie. Proszę bardzo, pierwsza wersja, jaki youtuber.
Aha, mapmaker, nie?
O, zobacz, zobaczcie, zobaczcie jak, jak pięknie to robi, nie? Naprawdę mega.
A co ty już robisz?
Wcześniej, co? Głęboszuję.
Już?
No, no już, no co, miałem dwa pola tutaj do wywiezienia gnojowicy.
O.
I, i wystarczająco. Czekaj.
To ty koło domu pewnie, co?
No.
O.
O, se uchylimy, bo aż się duszno, naprawdę, po deszczu taka duchota się zrobiła, nie, muszę okno zaraz otworzyć. O kurde, ale ładnie. Ogólnie ludzie, jak tam u was ten wiatr, który był? Czekajcie, poniedziałek rano. Ja nie wiem.
Boże, ja byłem siny.
Serio? U mnie tak, ja nagle coś hukło, obudziłem się, Boże, patrzę na dwór, a brzuski się do ziemi. W ogóle po podwórku wszystko było porozwalane po...
Poniedziałek rano, no to dzisiaj, dzisiaj rano, tak jak to nagrywamy.
No, no ale to tak to ogólnie to wyjdzie dopiero w środę, ten filmik.
No, także, no, no.
No, także już dlatego mówię, się pytam o poniedziałek. Siostra przyleciała, Matko Bosko, mówi, mogę się tu położyć, bo się boję. Ja nie powiem, też się bałem. Nie no, żartuję. Yy, ale fajnie.
A położyła się do ciebie?
Tak, mówię, dobra, chodź, bo wiesz, wszyscy już spali, tata akurat do pracy już wyjechał i ten.
A to było wieczorem czy rano? Rano, nie?
Rano to było godzina piąta? Po piątej? Może i tak, ale to tak przyszło gwałtownie, nie?
O, kochany braciszek, kochany braciszek, jeny, jak słodko.
Masakra, zaczęło lać. No, pierwszy raz taki, wiecie, no za tę łapka w górę.
I ten, no brzuski jeszcze nigdy nie widziałem, że się tak brzuski, no do ziemi się gięły, rozumiesz to? Nie połamały się, ale się gięły i nie wiem, tak przez dwadzieścia minut, ale ja tak szybko zasnąłem, tak super się spało, bo tylko tak się modliłem, żeby dachu mi nie zerwało.
Po, po której to u ciebie było?
Pff, no mówię, że tak jak, jak się przebudziłem, było po pio- przed szóstą jakoś, coś takiego, że wiem, że jeszcze opłacało mi się na chwilę położyć spać. To, to, to wiem na pewno.
Nie wiem, u mnie gdzieś o dziewiątej rano, jak już w szkole byłem, wiesz, mamy u góry takie okna dachowe, nie?
No.
W szkole.
No.
I wiesz, siedzimy, kurwa, i tak patrzymy, jak taka chmura wielka idzie, taka czarna.
Ej, o, dziesio- o dziesiątej?
No, dziś dziewiąta, dziesiąta gdzieś.
No, no to słuchaj, to my mieliśmy tak o ósmej, że byliśmy już w klasie, a tu masakra, człowieku, jak przyszło w sekundę, śnieg, u nas śnieg padał. Najlepsze było to, że padał śnieg, tylko że tak śnieg napiżdżał, tylko że było na plusie i się od razu roztopiło, ale my tak wszyscy nagle, najfajniejsze było to, że było jasno, od rana zrobiło się później jasno, chmury się przegnały, a przyszła taka zajebiście czarna chmura, nie?
No, u nas grad z deszczem i śnieg też.
No mas masakra jakaś, ale to się tak ciemno zrobiło, jakby była, nie wiem, jakaś piąta rano, że nic w klasie nie było widać.
No to u nas tak samo było. Jo, u nas tak samo, tak samo było, identycznie, że jasno, jasno, jasno i nagle jeb, taka ciemnica wielka, nie?
Świat, świat, no. Ale to jest masa, tak fajnie niebo się oddzieliło, bo tam w oddali było tak jaśniutko, tu ciemno, mówię, może, pff, tak jak ostatnio burza była od rana, tak teraz nagle taka gwałtowna wichura i dzisiaj rano wchodzę na fejsa, niespodzianie, znów Halina włącza pranie, pralka dźwięczy, ona jęczy i ja tak patrzę, a normalnie u ludzi dachy pozrywało, no wprawdzie to się nie dziwię, bo u nas to już nieźle wiało, a jeżeli to gdzieś tam się rozpoczęło, to na pewno ta siła wiatru była jeszcze, jeszcze większa, u nas to tam pewnie resztki doszły jak zawsze. Powiem wam, że ten środek Polski to nie jest taki zły. A to tornada nas ominą, a to jakieś te powodzie, a to jakieś klęski.
Ty, ale Pomorze tak samo.
Jo? No mi się wydawało, że tam od morza to bardziej was tak dotyka coś.
Nie, znaczy najgorzej jest właśnie na, yy, myślę, że na Śląsku gdzieś tam.
No, no Śląsko jest zawsze zalany, zawiany, masakra.
Znaczy nie, wiesz co, gdzie jest zalane najczęściej? Zalane najczęściej jest na Kujawsko-Pomorskim, tutaj Bydgoszcz i te wszystkie tereny.
No, tutaj kaski, ale no jakoś kaski tam daje radę, meliorację ma dobrą. Nie, a tak bez, bez śmiania, no to mówię, to, to tak jak, jak jakby nie patrzył, to, to nas tak mija naprawdę dużo bokiem to wszystko. Ale no całe szczęście, cieszę się, cieszę się na pewno, bo to nie chciałbym takich klęsk na pewno, że mi tak daszek zerwie albo coś, to, to, to. Nie, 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 nie rozmawiajmy o tym, bo mi, mi, mi smutno mi się zrobiło.
Jo, mój ulubiony daszek by zerwało.
Tak jakoś, tak posmutniali wszyscy.
Kurwa, w krzaka wjechałem. Ale już widzę, że będę musiał na swojej mapie zmienić tą teksturę tej orki.
Na tą?
Na, no właśnie, przecież tam jest ta.
A, no mi się też tak mniej, pod... znaczy no jak zmienisz teksturę orki, to i wszystko ci się zmieni. Chyba, chyba, bo teraz już tak jest, już nie pamiętam, ja wiem, że jakoś tak było, że jak zmieniałeś jedną, to i wszystkie ci się zmieniało od razu, nie?
Jak wszystko.
Teraz nie ma już tak oddzielnych tekstur. Także lipa.
Albo, albo ona mi się tak lipnie podoba przez to, że jest właśnie to realne to.
Może i tak, bo ona wtedy i tekstury, nie, wiesz co?
Ona, ona jest strasznie brzydka.
Nie, wiesz dlaczego ci się tak nie podoba? Bo są tekstury trzysta sześćdziesiąt i jak lekko pługiem wyjedziesz i ona się krzywi.
No i właśnie to mi się nie podoba, jak cholera, to jest tak brzydko.
No ale to są nie, to nie jest wina ani tej, tego modu orki, ani, ani tekstury, tylko to jest wina trzysta sześćdziesiąt, nie?
No ale nie powiem, do agregatowania, do bronowania fajne to jest.
No masakra.
To za to, wiesz, to mi nadrabia, tak?
No tak, ale no kurde.
No.
Do orki to, to masakra jest jakaś brzydkie jak kurwa, nie wiem.
A ty, Mateuszku, co będziesz robił jutro w odcinku na typowej polskiej wsi?
Jutro?
No, zaspoileruję, no wiesz, no, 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 wiesz, wiesz, no jutro jak to wrzucę będzie środa, no to na czwartek.
Jutro, nie wiem, może jakiś łoprysk?
O.
Albo będę pryskał.
Ty, poczekaj, bo ja już się normalnie teraz pogubiłem.
Nie, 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 będę siał, będę siał.
Ty, ja w środę wrzucam, czy we wtorek? W środę.
W środę, ja w czwartek.
No, to gitara.
Tak, ja będę chyba siał prawdopodobnie, nie wiem.
O, ledwo tutaj wszedłem, nie
Albo będę kultywatorował i potem siał.
Jo, bez kitu, pod... weź to tam z kultywatory, wywyłuj jeszcze, nie? Ja nie wiem czemu, ale bronowałem się nie mogę doczekać, bo mam fajne te bronki V N A, one się ruszają tak jak, nie wiem czy pamiętacie, jakieś trzynastki, czy to z jedenastki nawet było, że właśnie one się tak na łańcuszkach fajnie ruszały. Nie wiem, to chyba takie do pierwsze brony, które takie spotkałem z takim fajnym skrypcikiem. Nie pomyślałbym, że to aż V N zrobi normalnie, kurde, no chłopok, chłopok się rozbujał.
Boże ty mój.
Chłopok się rozbujał.
Tak, rozbujał się.
Właśnie, jak tam wam się Bolusiowo podobało? Piszcie tu w komentarzach, bo dzień wcześniej pojawi się Bolusiowo, czyli jutro. No, tam już wyjdzie pięćdziesiąt tysięcy.
Nie czy jutro, czy tylko czy wczoraj.
No, wczoraj, no, kurde. Widzisz? A żeś odwalił lipę.
A w ogóle coś nowe, no ja nie oglądałem jeszcze, bo dopiero...
No wiem, bo jeszcze nie wydałem, bo no ogólnie my to nagrywamy w poniedziałek. Nagrywam jeden po drugi, ponieważ we wtorek mnie nie ma.
No a coś tam nowego w ogóle pokazałeś na Bolusiowie?
Jo, ogólnie to już jest koniec. Ostatni filmik był taki ten, bo zostało mi dodać kilka drzewek, sprawdzić triggery i, i duperele i to jest koniec, tak? Tam sklep dodałem, zakończyłem łąkę.
To wtedy, wtedy będzie, wtedy będzie seria.
Tak, będzie seria. Ja trzy serie aż będę robił z Bolusiowa.
Jak czy ty jesteś chora?
Nie, mi, z Mikim taką jak z tobą. Z Drwala, bo ja Drwala jeszcze nie miałem. No po to rob-, zrobiłem se fajny las. I, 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 a, i trzecia robię sobie singiel, tylko że tak, że wiesz, że mam realnie będę grał strasznie, nie? Że na początku małe maszyny, czy tam małe, no jakieś fajne maszynki, weź, wiesz, będziemy wszystko robić, żeby nowe dokupować. Będę miał tylko podstawowe jakieś małe, nie? Jakieś małe gruberki.
Czyli, ale z Mikiem ty będziesz robił już na większych trochę maszynach.
Tak, tak, jak ja już planuję albo na od razu zastartować z fendami, ale ja chyba zrobię tak, że ja dam te dwa Ursusy, ten z Mokrzyna, ten jeden z zielonymi, a ten drugi ten większy. Strasznie mi się podobają.
A ten z zielonymi nie jest z Mokrzyna.
Nie jest? No ale no ładnie wygląda.
Nie.
Po, pasuje, powiem ci, że pasuje pod ja jednego jak i drugiego. Także mi się wydaje, że zrobię sobie z Ursusami tą serię.
Dobra, ja.
Tak jak i tam była wcześniej na Bolusiowie, wam się podobało, to i teraz też tak zrobimy. Bo na nowszych seriach tak to ja sobie na tym dużym gospodarstwie tak to ten singla zagram na trochę nowszych, więc na pewno wam się to spodoba. Mam nadzieję bynajmniej.
Jestem
Ale u was, u mnie to wam się wszystko podoba. Widzę, w ogóle jestem siny co z E T S-em, nie? Super, jesteście naprawdę tu okejka w górę. Tam osiem tysięcy wyświetleń nabili, nie? Od wczoraj. osiem tysięcy wyświetleń i jest tysiąc dwieście łapek. To, no, naprawdę, a mam fajne pomysły, M P już mi działa, naprawiłem, tak.
grubo.
Będziemy zaraz z chłopakami sobie grać niedługo. Kurde, fajne takie głęboszowanko, coś innego.
Jeszcze w dodatku, że tak e, ogólnie na Allegro wyczaiłem fajną sobie talerzóweczkę, samoróbkę ktoś robił.
Tak, a ja skończyłem talerzować.
Muszę zobaczyć, może ją kupiłem, bo talerzówki nie mam, mam tylko tego e, Grubera. Ale, ale to zobaczymy, jak tam nasze dofinansowanie, jak tam nasze wnioski będą. Ogólnie przydałoby się bina postawić. Ale, ale to też będziemy myśleć nad tym. Kurde, taka fab...
Znaczy ja możemy postawić wspólnego jednego, myślę taką.
O, właśnie u, u ciebie, znaczy bin to by się bardziej chyba u ciebie, nie wiem czy nie przydał.
Pod fan. No bo ja mam więcej zboża.
Więcej to jest zboże masz po prostu. Eee, a ja tak troszkę no w krupki, w krówki, no i tam, ale też mi się tej stodole, nie ukrywajmy, niedużo jest tego. Na pewno coś na paszę może postawimy. Eee, zobaczymy, ile dostaniemy w ogóle pieniędzy, nie, nie mam pojęcia. Co, coś, myślę, że jakiś fajny odcinek ogólnie nagramy. Eee, coś takiego jak będziemy kupować właśnie te maszyny, to wszystko. I ja już mam pomysł, Bronczek, naprawdę, naprawdę fajny pomysł, ale to ci powiem poza wizją.
Co? Że Mikiego weźmiemy, że lawetę nam przywiózł?
Jo, same siebie weźmiemy. <laughs> Nie, żartuję, kogoś weźmiemy na pewno, by nam właśnie lawetą to poprzywozić. A i co ja będę wam zdradzał, to jakoś fajnie pod muzykę właśnie to bardziej chciałem zrobić, nie? I takie duperele. Bum tralalala.
Tak.
O, ja już mam ostatni teraz.
<clears throat> Jak co?
Ale fajny wieczorek, jakie chmurki się porobiły, tak jak po de- ty, bez kitu, tak jak po deszczu normalnie u nas często się takie robią. Nie, ta strona nie, tu jest fajnie. Takie ciemne, małe chmurki, to dzisiaj takie były. Patrz na, od swojej gospodarki, jakbyś wjeżdżał na prawo.
No bo moje gospoda...
Jakbyś wjeżdżał w stronę gospodarki swoją, w prawo.
No po prawej są niebieskie, po lewej są różowe.
No, no to takie fajne, ciemniutkie chmurki. Co tam porabiasz?
No to właśnie zjechałem.
Jo?
Te różowe, te różowe są ładniejsze niż niebieskie.
Bo... Ej, ale mi się ten... Jednak trochę koła jednak mi buksowały, nie powiem, że nie. Dobra, ja praktycznie teraz jadę, miałem iść, iść zobaczyć, co będziesz teraz miał zamiar robić. O, tu widzicie te bronki.
No ja już skończyłem.
No, to, no to, to dzisiaj taki krótszy lekko odcinek będzie. E, akurat skończyliśmy wszystkie swoje prace. Tutaj sobie wjadę.
Ej, serio ładne te brony.
Mm, co mówisz?
Mówię serio ładne te brony.
No, one fajne są. One i najlepsze jest to, że one się ruszają, nie? Także podoba, bardzo mi się to spodobało. Dobra, także jak widzicie, taka praca dzisiaj tu była. Następny odcinek to... nie będę spoilerował, ale chyba polecimy sobie ziemniaczkami. Myślę, że to chyba taki naj-, jeden z najfajniejszych i najbardziej oczekiwanych odcinków. Później sianokosy, jakiś bronowanie, siew i to tyle na tej serii. Także ja dziękuję wam dzisiaj serdecznie za uwagę. Do kolejnego odcineczka. Łapkujcie, trzymajcie się, cześć!
Na razie.